Witam serdecznie, nazywam się Wanda Baltaza, jestem doktorem nauk o zdrowiu. W Wyższej Szkole Inżynierii i Zdrowia prowadzę kilka przedmiotów, m.in. produkcję żywności wygodnej i funkcjonalnej, a także analizę jakości żywienia. Moim mottem życiowym, myślę życiowym, a przede wszystkim zawodowym, chociaż jedno z drugim się oczywiście nakłada, jest przede wszystkim dbać o pacjenta i o to, żeby był zadowolony, żeby czuł się spełniony i żeby wiedział, jak dalej żyć w pełni swojego zdrowia i żeby było mu w miarę przyjemnie, zwłaszcza jeżeli je. Jeżeli chodzi natomiast o przedmioty i o to, dlaczego uważam, że są one potrzebne w przyszłej karierze dietetycznej, to przede wszystkim wydaje mi się, że są to przedmioty, które są mocno nastawione na wykorzystanie praktyczne i na to, żeby przyszli adepci tej niesamowitej sztuki wiedzieli, jak pomagać pacjentom, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o jakość produktów żywnościowych czy produktów spożywczych, a także jak zastosować żywność wygodną i funkcjonalną, która ma niesamowicie istotne znaczenie w obecnym żywieniu społeczeństw. Gorąco zachęcam do wyboru studiów na kierunku dietetyka, ze względu na to, że moim zdaniem jest to niezwykle rozwojowy i przyszłościowy zawód. Biorąc pod uwagę to, że społeczeństwa się starzeją, a głównym powodem chorób cywilizacyjnych są przede wszystkim tak naprawdę problemy związane z żywieniem, zarówno otyłość, jak i nadwaga, to tak naprawdę mamy w przyszłości ogromną misję społeczną i dzięki nam jest szansa, że zmniejszymy ilość zarówno chorób, jak i śmiertelności wśród społeczeństw. Chciałam ogromnie podziękować za tą wyjątkową nominację i mam nadzieję, że będą Państwo nadal pilnymi studentami.
Zachęcić do dietetyki.
Go, go, Power Rangers. Teraz ustalmy, co mam powiedzieć dalej.
I teraz
To jest poświadczenie nieprawdy. <laughs> Można ładnie wyglądać. Znajdźcie sobie ustawionego partnera, bo inaczej będzie kiepsko. No kurde, bullshit, nie? No co ja mam powiedzieć? Także fajnie.
Nie no, składa pytanie na tak.
Nie no, czy wiecie co, bo... No dobra, to jak bardzo mam kłamać?
Nie można robić.
<laughs> Nie zadawajmy niewygodnych pytań. Tak, zagrożenia zdrowia publicznego, otyłość, nadwaga, choroby cywilizacyjne. Mogę robić wam głupie miny. Wytniecie sobie, powiedziałam to 3 razy. <laughs>
Będzie napis na dole.
Ekstra. Dobrze. Stop. Mogę jeszcze raz? Dobra, obiecuję, że już last time. Dobra. Super. Witam serdecznie, nazywam się Wanda Baltaza, jestem doktorem nauk o zdrowiu w Wyższej Szkole...